Dzień dobry, witam Was w piątym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będziemy kończyć fut Champions, tak, rozegrałem już czternaście meczy, bilans to dziewięć pięć. No w tamtym tygodniu było siedem osiem, bo nasz skład nie wyglądał zbyt owocnie. Za to teraz jest szansa na wbicie czwartej rangi. Więc bez przedłużania zacznę próbować dziesiąte zwycięstwo wbić. I dobra. Rajsko F C. Ter Stegen, Araujo, Gomez, Davies, Musiala, Arnold, Bellingham, Smolarek, Diaz i Rafinha. No, zaczynamy tak. Spróbujmy to zrobić i wbić dziesięć winów. Chiesa do Thurama. Marcus Thuram jeden do zera w meczu o dziesięć winów. Dobra. Na spokoju. Marcus Thuram wykończył. I mamy jeden do zera w osiemnastej minucie. Oj, oj, oj. To będzie cię-, to będzie ciężki mecz, nie? Naprawdę, bo on zaraz się może odpalić i trzy bramki zawsze jest łatwo strzelić w piętnaście sekund. Smolarek, nie no serio. Naprawdę. Takie coś. Takie coś. Po prostu kółko kliknął, no. Po prostu kółko kliknął. Nie no, Saliba. Smolarek. Kurde, on ucieka wszystkim nagle. Nikt go nie potrafi złapać. Saliba odbiera piłkę Rafinhi, a potem i tak piłka trafia do przeciwnika pod nogi, no. Foden. Tonali. Chłopie, biegnij. Tonali. Jest! dwa dwa. Sandro Tonali trafił. Już, już się bałem, że nie trafi tego, nie? Dobra, ale bez przesady. Dobra. Czemu takie coś? Czemu takie coś? Naprawdę. dwa dwa. Mi się wydaje naprawdę, że on oddał tylko dwa strzały na bramkę. On nic wielkiego w tym meczu nie robi. Żadnego większego zagrożenia mi. A i tak strzela dwie bramki. Wrzutka do Saki, a on był na spalonym pewnie. Jak zawsze, no tak, był na spalonym. Skąd mogłem to wiedzieć?
No i jedna piłka prostopadła do Smolarka, no. No i nie da się nic zrobić przy tym, no. Kurde, no. No i kurde nie, no. Kto to jest? Pierwszy raz go na oczy widzę w tym meczu. Luis Diaz nagle odpala się, no nie. On przez cały mecz nic nie robił. On polega ino na szybkości Smolarka, Rafini i Diaza, no. Nic więcej nie robi w tym meczu. Nic. Fede Chiesa. cztery trzy. No i teraz dopiero w dziewięćdziesiątej minucie strzelam cztery trzy. W dziewięćdziesiątej. No i koniec, super. Nic przez cały mecz nie robił. Wbiegał w pole karne. Zostało prostopadłe piłki, strzelał. Koniec. To jest cała jego gra. No i dziewięć zwycięstw. Super, nie? Naprawdę super. Mecz do ugrania jak zawsze. No i co? No i w tyłek. No cóż. No ale przynajmniej sto dziewięć zwycięstw, piąta ranga. No o dwie się poprawiłem, więc jakby nie jest tragicznie, nie jest też dobrze, ale kurde, mogło być dziesięć. No dobra. Zaczynamy w takim razie jedenaście razy osiem jeden. Jest walkout. Napastnik. Napastniczka bardziej Hegerberg. Hegerberg osiemdziesiąt dziewięć. A w środku razem z nimi wszystkimi duplikaty. Team of the Week. Gvardiol. A Gvardiol ile kosztuje? czterysta pięćdziesiąt? A ten Gvardiol to dobry obrońca w sumie. On ma S O? Ma S O. Nie no, spoko obrońca. Może wszystko zachowam? Nie wiem, zobaczymy. dziesięć razy osiem dwa plus. Jest walkout. S O, Niemcy, Bundesliga, Tach. To musi być Tach. osiem sześć Tach.
osiem siedem plus paczka. Środkowy pomocnik Portugalia, Bernardo Silva osiem osiem. No i teraz paczka Hero osiem siedem maksimum. Co to będzie? Błagam was, walkout chociaż. Jest walkout. Lewy pomocnik. Jest. Ljungberg. siedemdziesiąt tysięcy Ljungberg. cztery na cztery. Rapida ma przynajmniej. Więc jakby no nie jest tragicznie, no. Mm. No. Tragicznie nie jest, dobrze też nie. A więc dobrze, no takim oto akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek z nagrody fut Champions. No i to
PlayStation.